Wszystkie naklejki jesienne.
No.
No to przeczytaj, co tam jest napisane po niemiecku, bo ty się trochę uczysz niemieckiego, to przeczytaj, co tam jest napisane.
Najpierw proszę cioci, ja się uczę niemieckiego, jeszcze tego nie rozumiem.
Czemu to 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 odpadło coś?
Nie rozumiesz tego jeszcze?
Odpadło?
No jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nawet tego nie rozumiem.
Nie. Ale tutaj czytałaś coś, weź spróbuj przeczytać, co tam jest napisane.
Yy, Pireschche, grup, Gruse, für dich, für dich, äh, ich hab dich lieb.
Grus. Gruse. For dich. Czyli dla coś dużego dla ciebie, tak? No. Ich hab dich lieb, czyli to, ja mam jakiś, to chodzi o miłość tutaj, wiesz, no. Zobacz, Renia, ciocia przysłała paczkę.
Naklejkami po niemiecku.
No, otwieramy dzisiaj?
Tak!
Nie, my chyba pozostawimy ją jutro, bo to już dzisiaj już jest późno.
Dzisiaj!
Nie, dzisiaj,
Dzisiaj!
No jutro.
jutro, ponieważ dzisiaj już jest późno i my idziemy się myć, więc będzie dla was niespodzianka, będzie się wam...
Wow, będę mogła użyć szczoteczkę.
Nie, <laughs> będzie się, będzie się wam lepiej spało, jak będziecie wiedziały, że jutro rano jest paczka. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, słuchajcie, a druga rzecz jest taka, że trzeba powiedzieć, że pan, który przynosi te paczki, i te poprzednie paczki, które ciocia przysłała, on jest bardzo sympatycznym człowiekiem, prawda?
Dlaczego?
Ja też był tam.
Zawsze dzwoni wcześniej i tak jakoś taki, taki miły jest.
Oni mają obowiązek dzwonienia.
No właśnie, ale w Polsce to tak dzwonią, czasami dzwonią, czasami nie dzwonią, ale zawsze, zawsze jest to miłe.
Ale super, fajne nakleje.
A może jednak zajrzymy, co?
Nie mi jutro.
Tak, zajrzymy!
To masz, weź otwórz.
Jest, jest.
Nie.
Weź otwórz.
<laughs> My nie pójdziemy chyba dzisiaj spać, tyle atrakcji.
No to może nożykiem dam.
E, e.
No, przyciskaj.
Może nożykiem, co?
No, tata weźmie nożyk. A ciocia, ty musisz jeszcze wiedzieć, że...
Ale ej, Renia.
No, jeszcze Renia musi zjeść, bo inaczej nie otworzymy. Renia, siadaj i jedz.
No właśnie. Ja to wezmę.
To musisz, ciocia, wiedzieć, że my mamy w ogóle taki brzydki czas teraz, bo Monika musi siedzieć na kwarantannie.
No, do, nie, do tej niedzieli.
No, nie może nigdzie wyjść.
No to gdzie? Bardzo.
Wszystkie jej urodzinki, miała urodziny, nie mogli ani z rodziny nikt
Proszę. Proszę jeść.
I mieliśmy nawet załatwione z ciocią Karoliną i z wujkiem Radkiem, że przyjadę do nich w tą sobotę.
przyjechać. Tak, na taki, na taki weekendowy wypad nic nie może zrobić, nigdzie nie może jechać, nie może wyjść, prawda?
Ale dzięki, że przysłałaś
No i proszę jeść.
No, Renatka z kolei jest chora.
paczkę. To mnie trochę uszczęśliwiło.
Tak, i siedzimy w domu, więc dla nas to jest naprawdę duża przyjemność i duża radość, prawda?
Tak.
Tak? Rysia tutaj siedzi, nie?
No proszę jeść.
Musimy udać.